Hej, hej. Ostatnio zastanawiałem się nad pewnymi kwestiami związanymi z epizodem pierwszym. Jak pamiętacie, Maul zaatakował Anakina i Qui-Gona, kiedy ci szykowali się do odlotu z Tatooine. No i musimy sobie zdać sprawę, jak przełomowe było to wydarzenie w uniwersum Star Wars. Było to pierwsze spotkanie Jedi z Sithem od wielu setek lat, przynajmniej w momencie premiery epizodu pierwszego, bo teraz może się to zmienić, jak wyszło High Republic. W epizodzie pierwszym oczywiście nie było to jedyne spotkanie z Sithem. Jak pamiętacie, potem doszło do kolejnego wydarzenia. Obi-Wan i Jinn natknęli się na Maula na Naboo i stoczyli z nim walkę. Zakładam, że się tego spodziewali już na Coruscant, kiedy zaoferowali, że polecą razem z Amidalą z powrotem na Naboo. Wszak dowiedzenie się, kim był wytatuowany na czarno i czerwono przeciwnik, jest kluczowe dla zakonu Jedi. No i teraz zaczynam się zastanawiać, dlaczego do tak ważnej misji nie wysłali jeszcze kogoś, na przykład któregoś Jedi z Rady. No bo wiecie, najważniejsze spotkanie z Sithem od wielu, wielu lat, a na misję leci mistrz, który, no cóż, myśli na swój sposób i jest niepokorny. Jak mówi sam Kenobi o nim, gdyby wykonywał polecenia Rady, to już sam by zasiadał w Radzie. Razem z tym niepokornym Jedi, tym bardziej, że jego mistrz Dooku także raczej chadzał swoimi ścieżkami, na miejsce poleciał Kenobi, czyli no cóż, padawan. Aż dziwne, że razem z nim nie poleciał Yoda albo na przykład Mace Windu. No właśnie, co by było, jakby na Naboo razem z Amidalą, Kenobim i Jinnem poleciał także Mace Windu? Temat na ten filmik narodził się, kiedy czytałem książkę Światło Jedi, pierwszą historię dziejącą się w czasach Wysokiej Republiki, czyli 200 lat przed wydarzeniami z Mrocznego Widma. Tam widzimy, jak jedno wydarzenie w galaktyce jest, że tak powiem, ogarniane przez kilku, jeśli nawet nie kilkunastu Jedi, mistrzów i ich padawanów. Oczywiście nie chcę tutaj porównywać tych wydarzeń, blokady Naboo i pojawienia się Sitha z zagrożeniem Układu Gwiezdnego, jaki był przedstawiony w świetle Jedi, ale jednak skłania to do myślenia i zadania sobie właśnie kluczowego pytania. Dlaczego Rada Jedi, wiedząc, że w sprawę zamieszany jest Sith i blokada planety Naboo nie jest już tylko zwykłą blokadą zrobioną przez niezadowoloną gildię handlową, wysyła tam tylko Jinna i jego padawana? Przecież to poważne wydarzenie. Łatwo sobie wyobrazić sytuację, kiedy Mace powie: lecę z wami. No i przyjmijmy, że poleciał. Ja tu widzę dwie hipotezy co do tego, jak w takim razie mogłyby wyglądać dalsze wydarzenia. Jedna możliwość jest taka, że Maul w ogóle by nie zaatakował. Nie muszę chyba dodawać, że wtedy na pewno Qui-Gon by żył. Co za tym idzie, zmieniłaby się całkowicie sytuacja dalszych części sagi. No bo łatwo sobie wyobrazić sytuację, że to Qui-Gon wyszkoliłby Anakina, a Kenobi nie opanowałby ważnej dla niego umiejętności high groundu.
Oczywiście w takim przypadku Maul także nie straciłby swoich nóg i jego żądza zemsty na Kenobim, którą widzimy w Clone Wars i Rebels i która napędza jego działania, nie wystąpiłaby albo w każdym razie nie byłaby tak mocna. Jak widzicie, od tej jednej decyzji Rady Jedi, czyli kogo wysłać na Naboo w epizodzie pierwszym, zależy potem większość wydarzeń w całych Star Wars. Maul, pomimo tego, że Mroczne Widmo przedstawia go jako takiego rębajłę używającego ciemnej strony, to głupi nie był. Nie zaatakowałby dwóch doświadczonych mistrzów Jedi i Padawana, bo wiedział, że wtedy nie miałby żadnych szans, a swoim mieczem świetlnym był w stanie zablokować dwa inne miecze, no ale już trzech nie. Zatem Maul pewnie nie podjąłby walki w ogóle, tylko obserwowałby całe wydarzenie i wycofał się w odpowiednim momencie. Ale takie rozwiązanie nas wcale nie bawi, prawda? Jest jeszcze inna możliwość. Darth Sidious, złowrogi mistrz Sithów, mógł nakazać Maulowi walkę. Wszak Sidious wiedział, że z Maulem nowego imperium nie zbuduje i trzeba go poświęcić. Rogaty zabrak, choć świetny w walce, to raczej na przebiegłego budowniczego sithiańskiego imperium się nie nadawał. Tak, ja wiem, że potem w Clone Wars i w Rebels nieco zmądrzał i już jego intrygi były zdecydowanie bardziej zaawansowane, ale epizod pierwszy nam tego tak nie przedstawia. Na tym etapie planu Sidiousa ujawnienie się było bardzo istotne, bo tylko budując realne zagrożenie można było mieć uzasadnienie na przykład do powołania armii klonów, czy do dojścia do stanowiska kanclerza przez Palpatina. Maul zatem z rozkazu Sidiousa zaatakowałby Qui-Gona i Kenobiego. Windu w tym czasie byłby w ukryciu, maskując swoją obecność dodatkowo przy pomocy mocy. Obserwowałby i dopiero po upewnieniu się, że przeciwnik jest naprawdę Sithem, wkroczyłby do walki. Maul natychmiast zdałby sobie sprawę z tego, że trzem przeciwnikom nie da rady, więc salwowałby się ucieczką. Uciekłby w jedyne możliwe miejsce, to znaczy ukryłby się za barierami energetycznymi w pomieszczeniu reaktora na Naboo. Jak wiemy doskonale, bariery te otwierają się i zamykają, ale manewr Sitha pozwoliłby mu rozdzielić atakujących i tak na początek walczyłby z Qui-Gonem, który przekonany o tym, że wygra, zaatakowałby Maula. Niestety mistrz Kenobiego poległby, ale jak tylko bariera by opadła, Kenobi i Windu szybko zdominowaliby walkę. Niebieskie i fioletowe ostrza cięłyby powietrze, a kontrolowany gniew Windu i jego walka stylem Vaapad wraz z pomocą całkiem nieźle walczącego Kenobiego szybko doprowadziłby do zabicia Maula. Być może nawet udałoby się doprowadzić do pojmania zabraka. Windu powstrzymałby się przed zadaniem kończącego ciosu, stwierdzając, że Maula trzeba pojmać i przesłuchać. W tym momencie Kenobi w gniewie, chcąc pomścić śmierć swojego mistrza, włączyłby swój miecz świetlny i obciął pojmanemu Maulowi głowę. I tak Sidious pozostałby w ukryciu, a Maul poległby na dobre, zabierając wszystkie swoje tajemnice do grobu. Jak wam się podoba taka rzeczywistość alternatywna? Im bardziej myślę o wydarzeniach na Naboo przedstawionych w epizodzie pierwszym, tym bardziej fakt, że tylko dwóch Jedi poleciało zmierzyć się z potencjalnym Sithem, wydaje mi się dziwna. Dajcie znać w komentarzu, jakie mogłoby być inne zakończenie tej historii. Jestem tego bardzo, bardzo ciekaw. Tymczasem przypominam, żebyście się często uśmiechali, uważali na siebie i koniecznie pamiętajcie o subiku i o łapce w górę pod filmem. Dzięki wielkie za oglądanie, niech moc będzie z wami. Trzymajcie się.
Pa, pa!